W tym krótkim wideo pokażę Wam ciekawą stronę, która się nazywa listentotaxman.com. Link do tej strony umieszczę na dole do tego filmu. I na tej stronie będziecie mogli zobaczyć, na przykład przy jakich zarobkach, na przykład rocznych, gross pay to oznacza zarobki brutto, a net wage oznacza wypłatę już na rękę po odliczonym podatku i składkach na ubezpieczenie społeczne, czyli odpowiednika naszego ZUS-u. I oczywiście to się zmienia co roku, więc ta strona jest aktualizowana. Tu mamy na 2013-2014, ale jak klikniecie, macie lata wstecz. I teraz tutaj bardzo interesujące, możecie wybrać, ile zarabiacie rocznie, miesięcznie, dziennie i tak dalej. Wyobraźmy sobie, że zarabiacie, średnia krajowa w Anglii to jest 25 tysięcy i calculate, czy obliczmy sobie. I teraz pokaże nam się brutto zarobimy rocznie 25 tysięcy, załóżmy, funtów. Czyli miesięcznie wychodzi brutto 2083,33, czyli tygodniowo 480,77 funta. I teraz jest takie coś, tax free allowance, czyli od tego progu rocznie, jeżeli nie przekroczymy zarobków, ale przekroczyliśmy 25 tysięcy mamy, ale to jest próg, od którego dopiero, powyżej którego płacimy po prostu podatek. Więc ten próg to jest to, odjąć to, więc zostaje to, to jest opodatkowane. Czyli to jest wartość rocznego podatku, który płacimy, a to jest wartość 2000 funtów na składki ubezpieczeniowe, czyli przyszłe zasiłki, emerytury, renty i tak dalej. Tutaj mamy, ile miesięcznie dostajemy, co jest nam, czyli jeżeli zarabiamy 25 tysięcy funtów rocznie brutto, to dostajemy na rękę rocznie 19 817,76 tysięcy funtów, czyli miesięcznie dostaniemy 1651 tysięcy, 1651 funtów. I teraz, czyli tak, zwróćcie uwagę, czyli załóżmy, wykonujemy pracę za 50 tysięcy funtów, to oczywiście logicznie będziemy zarabiać już prawie 3000 funtów na rękę i rocznie zostanie nam 3,5, 35 tysięcy ponad funtów. Więc za pomocą tego kalkulatora możecie sobie obliczać, ile dostaniecie. Czyli jeżeli dostaniecie na przykład zarobki Takie powiedzmy najmniejsze w Anglii, 10 tysięcy funtów rocznie, to dostaniecie na rękę 801 funtów miesięcznie, czyli rocznie to da Wam 9617 tysięcy funtów. Widzicie, że ten próg, ten podatek tutaj odprowadzony będzie bardzo mały i tak samo składki na różnego rodzaju emerytury i tak dalej będą bardzo niskie. Ale bardzo fajny kalkulator, możecie sobie zobaczyć, ile dostaniecie na rękę, czyli brutto i netto. To wszystko w tym krótkim wideo. Do usłyszenia. Cześć.